No graliśmy tak, jak sobie założyliśmy, z tym, że były monty słabszej gry i, i, i trzeba było po prostu z tego dołka wyjść i zagrać troszeczkę lepiej. No, na razie jestem zadowolony, że z czterech bramek w pierwszej połowie doszliśmy na remis praktycznie i, i, i był moment, że już było sześcioma, siedmioma bramek i znowu żeśmy ruszyli do, do przodu. No, po prostu poznaję z, zawodników i, i muszę... I muszę zobaczyć, co reprezentuje każdy z nich. A to był taki mecz na bazie, na bazie takiej wojny, gdzie dwa lokalne zespoły i w warunkach takich bojowych musiałem sprawdzić, co, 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 jak wytrzyma każdy z naszych zawodników. Czy jest w stanie czego zabrakło w końcówkach? No w końcówkach to... Na razie w tej końcówce to, to po prostu była przewaga przeciwnika i, i praktycznie no zabrakło trochę jakby takiego doświadczenia i, i będziemy nad tym pracować. Jak wyglądały treningi, bo ten domowek custerecki, tu też w drugiej połowie to jest wstydliwy. Więc. No trochę wstydliwy. No. Przeciwnik też nie trafiał, tylko że wygrali, odskoczyli na 3-4-5 w ramek i, i to dowieźli, no. No, niestety, ale <kluzł> Trenujemy nad tym, żeby, żeby lepiej i bardziej skutecznie grać w tym ataku. No.